Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z felietonem związanym z kulturą, turystyką, a i dzisiaj troszeczkę również z ekonomią. Zajmiemy się tymi trzema aspektami, które mocno wpływają na e, postrzeganie, na istnienie, funkcjonowanie kultury, turystyki, no i chyba ekonomii bardzo mocno z nimi związanymi. Najpierw pomówmy sobie o nowych pomysłach urzędników na kulturę, na turystykę, na rozwój turystyki. Otóż, no, przygwoździło, mogę tak powiedzieć wprost, przygwoździło mnie pomysł jednego z burmistrzów. Yy, nie będę wymieniał tutaj jakiego miasta, jakiego regionu, który to wpadł cudownie w swym wykwicie urzędniczym na pomysł pod tytułem Zakaz używania pojazdów spalinowych w gminie. No, pomysł kuriozalny, bo to czy dotyczy tylko pojazdów turyst, pojazdów, przepraszam, samochowy, samochodowych spalinowych turystów, czy również mieszkańców, czy również mieszkańców, turystów i samochodów dostawczych. No, burmistrz w słowach, które można zobaczyć w internecie, nie precyzuje, nie doprecyzował, z czym to dokładnie byłoby związane, ale już sam pomysł mówiący o tym, że oto w związku z tym, że dana gmina leży w Parku Narodowym, czy też w otulinie, czy też obok Parku Narodowego, to w związku z tym, żeby stworzyć lepsze warunki, <clears throat> on zakaże używania pojazdów mechanicznych, tak by trzeba powiedzieć wprost, w tymże regionie. O, oczywiście to związane z ekologią i z rozwojem elektrycznych pojazdów, które miałyby tych turystów rozwozić, przywozić pojazdami elektrycznymi, autobusami, busami. Trudno sobie wyobrazić, jak miałoby to wyglądać w takim cyklu turystycznym, całorocznym. To co? Turysta przyjeżdżający, dostawca przyjeżdżający do danego, do danej gminy zostawia swój pojazd, zostawia pojazd dostawczy i następnie przesiada się na pojazd elektryczny podstawiony przez gminę i on miałby ich rozwozić po wszystkich miejscach, po wszystkich e, pensjonatach, agroturystykach, hotelach, a dostawców miałby z tymi burakami, cebulą, produktami spożywczymi, przemysłowymi dostarczać do sklepów?
No, burmistrz tego nie precyzuje, ale już jakby włączył, załączył wentyl bezpieczeństwa dla swojego projektu, bo ma się to zmaterializować, zacząć materializować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Data wybitnie bezpieczna, bo przecież to koniec kadencji, więc burmistrz zawsze będzie mógł o niej zapomnieć albo scedować jakże wspaniały pomysł na rozwój turystyki w regionie na kogoś innego, albo następnie po wybraniu na następną kadencję stwierdzić, że ze względów obiektywnych temat został zarzucony. Czy burmistrz pomyślał tutaj w tym momencie o ekonomii? Raczej chyba nie do końca. Kolejnym kuriozalnym pomysłem także właśnie urzędników, urzędnika był pomysł już troszeczkę mający e, lat, no może nie lat, miesięcy. To jest pomysł zlikwidowana, zlikwidowania w danym regionie, w danym mieście plastików. Wszystko, co plastikowe, ma zniknąć. No, oczywiście jako główny, jako główny sprawca e, zabrudzania, zaśmiecania, no i oczywiście rujnowania ekologii. Jeden i drugi urzędnik nie pomyślał w ogóle o przepisach wyższego rzędu, o tym, że jednak no, nie można wyciąć sobie strefy, e, bo tak sobie zarządzam i ludzie będą na hulajnogach, na rowerach jeździć. Nie pomyślał również o tym, że przecież na miłość boską, jak doprowadzić do tego, aby wszyscy zrezygnowali z plastików. Turyści przejeżdżający przez miasto również byliby sprawdzani. Byłyby lotne patrole Straży Miejskiej, specjalnych urzędników, którzy by wyciągali turystom odwiedzającym dany obiekt e, rzeczy otulone, opatulone w plastikowe woreczki. Być może ktoś by miał ze sobą jakieś lekarstwa, czy również byłyby wyrzucane. No kompletnie nikt w tą materię nie wszedł. Temat, pomysł, ocencie Państwo sami, dla mnie osobiście kompletnie, kompletnie odjechany. Podsumować te oba projekty i pomysły można by słowami jednego z internautów, który, który napisał w swoim komentarzu do pomysłu e, porzucenia pojazdów samochodowych, spalinowych, e, podsumował go, to tak właśnie chcecie zarżnąć turystykę. To pomysł na zarżnięcie i chyba tak, chyba to jest pomysł na zarżnięcie turystyki w danym konkretnym regionie. Żeby było jeszcze śmieszniej w temacie y, danego regionu, danego pomysłu, to jest fakt, że wcześniej, kilka dni wcześniej ukazał się przerażający raport starostwa powiatowego z tegoż regionu, burmistrza sławnego, sławetnego, o tragicznej sytuacji turystyki. Że źle, że trudno, że ciężko, że sytuacja spowodowana pandemią doprowadziła do ruiny region pod względem turystycznym. I oto cudowny rodzi się pomysł burmistrza gminy zero stop pojazdom spalinowym. No, chwaląc się przy okazji mocno i bardzo e, szeroko, że oto ma trzy stacje do ładowania pojazdów elektrycznych. Trzy stacje. Wyobrażacie sobie Państwo oczami wyobraźni te wielkie, potężne kolejki do tych trzech stacji ładowania? Czy naprawdę Państwo jesteście w stanie, nawet gdyby ktoś przyjechał czasami na hulajnodze elektrycznej, na rowerze elektrycznym, samochodem elektrycznym, wyobraźcie Państwo sobie te wielkie, potężne kolejki. Drugim temat, którym chciałem się zająć już od dawna i tak chciałem się podzielić tutaj z yy, słuchając, słuchaczami yy, Pojezierza dwadzieścia cztery, to jest temat pod tytułem Klasyka polskich filmów i z nimi związana właśnie tematyka, ta, która nas drąży i wtedy, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dzisiaj. Tematyka e, klasyki ekonomii, czy też rozdawnictwa <laughs> swobodnego pieniędzy użyta w dwóch takich klasycznych filmach. Jeden z lat siedemdziesiątych to jest oczywiście Poszukiwany, Poszukiwana reżysera Stanisława Barei, a drugi pod tytułem Miś, również tego samego reżysera, ale już z początku lat osiemdziesiątych. I jedna i druga tematyka, i jeden i drugi film poruszył temat, no właśnie, rozdawnictwa, marnotrawienia, wydawania, nie wiadomo jakie cele, wydawania na, wręcz można powiedzieć, użyć tutaj słowa, głupie cele. W pierwszym, wcześniejszym filmie, czyli Poszukiwany, Poszukiwana, na początku filmu e, dochodzi do pewnego wymiany zdań, do pewnego dialogu między adiunktem z muzeum i twórcą, malarzem. No i oczywiście pokrótce, bo nie będziemy całego filmu opowiadać, bo film zapewne większość zna, a jak nie zna, to może sobie teraz oglądnie po tym felietonie. Dochodzi do dialogu, dyskusji, kłótni wręcz e, z malarzem i adiunktem, bo jakże to, nie może wziąć z muzeum swojego dzieła, ażeby je naprawić, poprawić, bo wydawało mu się coś nie tak. No, adiunkt się nie zgadza, czyli pan Wojciech Pokora.
Na to dostaje zgodę ten malarz od swojego, od dyrektora muzeum. Masz pan, bierz pan swoje dzieło, rób pan co chcesz z nim. No i dochodzi, właśnie już dochodzimy do tego momentu, że dochodzi do tego dyskursu mocnego i jakże wyrazistego, jakże pokazującego sytuację wtedy i sytuację dzisiaj. No i adiunkt mówi do tegoż malarza, czy my wystawiamy zakupione prace? Czy pan myśli, że my wystawiamy zakupione prace? Oczywiście nie. Dlaczego nie? No, obrusza się oczywiście malarz. Ano dlatego, że zakupy muzealne są formą pomocy dla malarza, a pańskie obrazy zostały zakupione nie po to, aby ktoś go oglądał, ale po to, aby miał pan z czego żyć. No chyba charakterystyczna sytuacja. Ona bardzo mocno kiedyś, dawno temu odbiła się w holenderskim e, muzealnictwie, czy też e, w jakiejś formie zakupów obrazu. Tam również doszło do takiej sytuacji, że kupywano te malarzy od, te, przepraszam, te obrazy od malarzy słabej jakości, e, nic nie wnoszące, po to, aby ci malarze mieli z czego żyć. I pewnego dnia muzeum postanowiło sprzedać te obrazy, na co nie, nie zgodzili się muzealnicy, yy, nie zgodzili się malarze. Dlaczego? Ano dlatego, że pogorszyłoby to i popsułoby to sytuację na rynku malarskim. Ale tutaj mamy, dochodzimy do takiej sytuacji właśnie kuriozalnej, czyli nie moje pieniądze wydawane na rzeczy, które kompletnie nikomu się do niczego nie przydadzą, ale o czym za chwileczkę powiemy szerzej. Czyli nie moje pieniądze, nic nie wnosząca sztuka, osoba fizyczna, malarz, któremu należy pomóc, e, no co, w przeżyciu sytuacji trudnej. Drugi film również związany z ekonomią, to właśnie ten miś, o którym wcześniej wspomniałem. No i oczywiście sławny dialog. Dialog z prezesem klubu i człowiekiem, który chce załatwić transport do misia, no i oczywiście tego misia w odpowiedni sposób zagospodarować. No tam pada cała, cały monolog e, Stanisława Tyma e, o misiu, co to jest ten miś, dlaczego on ma zgnić w majestacie prawa. Na końcu padają najbardziej wyraziste słowa, które mogą opisać każdą z dzisiejszych sytuacji, a pewnie jutrzejszych również. Słowa brzmią tak. Prawdziwe pieniądze zarabia się tylko na drogich, słomianych inwestycjach.
A no właśnie. Na drogich słomianych inwestycjach, które kompletnie nic nie wnoszą. Kompletnie. Miś zgnije, e, budowane domy, domy budowane e, kultury we, wio- we wioskach danych kompletnie nikogo nie przyjmą. Sala widowiskowa, scena nie spełniająca żadnych norm, co najwyżej do, e, ja wiem, wie, zadeklamowania wierszyka przez dziewczynkę, czy do zaśpiewania piosenki, ale na pewno nie do jakichś występów, nazwijmy ich profesjonalnych występów. Ale pieniądze zostały wydane, ale pieniądze zostały według urzędników właściwie zagospodarowane. I tutaj dochodzimy, łączymy się z problemem, który opisał bardzo dobrze <clears throat> Milton Friedman, ekonomista e, nagrodzony Nagrodą Nobla. I on podzielił pieniądze wydawane przez ludzi, pewnie też i urzędników, a raczej na pewno, na cztery e, poziomy. Pierwszy i drugi to oczywiście związany, związany, związany z nami, z naszymi wydatkami, które są jak najbardziej właściwie wydawane. My skoncentrujmy się na tych e, dwóch ostatnich, czyli trzecim i czwartym. No, trzeci sposób to wydawanie cudzych pieniędzy na własne potrzeby. No oczywiście wydajemy rozrzutnie, ale przynajmniej celowo, no bo chcemy dostać pieniądze właściwie. No bo są nam te pieniądze, a w zasadzie te rzeczy zakupione potrzebne. Czwarty to ten najbardziej marnotrawiony, z którym mamy właśnie, że tak powiem, do czynienia w poszukiwanej, poszukiwana i w misiu, czyli urzędnik wydaje nie swoje pieniądze na kogoś innego. No oczywiście dla a, malarza czy kogoś związanego z kulturą najlepiej się wydaje na niego. A jeśli jeszcze dodatkowo się znają, a więc hulaj dusza, piekła nie ma, nie ma i wydajemy jak chcemy. Czyli czy to szkoły, czy to uniwersytety, czy to szpitale, czy to dom kultury, czy to biblioteki, czy to miejsca e, związane z turystyką podległe, powtarzam, podległe urzędnikom samorządowym, państwowym, pełne totalnie rozpasanie. A to sadowienie ławeczek, jakichś stylizowanych na nie wiadomo co, a to robienie sobie fontan, nie wiadomo po co tych fontan, które chyba ilość tych fontan przewyższa już ilość miast, tyle ich powstało, oczywiście za pieniądze yy, nasze. Bo urzędnik dobrze wydaje nasze w czwartym, yy, czyli społeczne pieniądze w czwartym yy, punkcie yy, teorii, a w zasadzie yy, praktyki Miltona Friedmana.
Kolejną osobą, która pokazuje fa- fatalne dysponowanie pieniędzy, to jest, a w zasadzie mogłaby, przy, yy, mogłaby być przywoływana przez urzędników i można by było prosić urzędników, żeby zapoznali się, odpowiedzialnych urzędników za kulturę i turystykę, aby się z tym zapoznali, to oczywiście Gary Stanley Beckett, który twierdzi, udokumentował, również noblista udokumentował to, że człowiek, prosty, zwykły człowiek, wydający e, pieniądze, zachowuje się, swoje pieniądze, zachowuje się tak, jakby był wysokiej miary ekonomistą. On wie, jak je wydać, wie, jak je spożytkować. A jak nie będzie wiedział i źle je wyda, to on zbankrutuje, a nie yy, dana gmina, urząd czy coś w tym rodzaju. Trzecią osobą, która bardzo yy, warto by yy, poprosić urzędników, aby się z nią zapoznali w tym całym firmamencie, to jest Arthur Laffer. Arthur Laffer to jest ten człowiek, którego dzisiaj można by codziennie przywoływać. Ktoś powie, no tylko z ekonomią związane. Nie, również i z turystyką, również i z kulturą, bo przecież ta turystyka i kultura kwitnąć ma w samorządach, kwitnąć ma w gminach, kwitnąć ma w miastach, a związana jest właśnie z podatkami. Czyli krzywa Laffera, dociskanie, zwiększanie podatków, tak jak to robią urzędnicy, no bo przecież trzeba sfinansować kolejny basen, trzeba sfinansować kolejny plac zabaw, trzeba sfinansować kolejną siłownię pod chmurką. To trzeba wydać je skąd pieniądze? No przecież urzędnik, burmistrz, wójt, prezydent nie e, drukują pieniędzy w podziemiach urzędu, tylko zabierają ją, zabierają te pieniądze właśnie z podatków, e, samo, z podatków ludzi mieszkających w danym regionie. A więc warto by tutaj w tej, tym trzecim punkcie naszego debaty o turystyce powiedzieć o tym, że warto, drodzy kochani urzędnicy, zapoznać się z Miltonem Friedmanem, Gary Stanleyem Beckettem, Arthurem Lafferem i popatrzeć na ekonomię, kochani, na ekonomię. I może wtedy będzie mniej pomysłów pod tytułem zakup muzealny jako forma pomocy dla, e, dla chyba słabych malarzy, często słabych malarzy, chociaż zapewne są i też mocni. Że również produkcja rzeczy, produkcja e, figur, misiów, <laughs> słomianych misiów, to oczywiście również droga donikąd za nasze, rzecz jasna, pieniądze. Turystyka, kultura, sztuka dobrze rozwijała się przez wieki, przez wieki rozwijała się bardzo dobrze, nie będąc subsydiowana, nie będąc dotowana przez urzędników. O, byli, jak już wspomniałem kiedyś, mecenasi, którzy to właśnie robili, to właśnie czynili, a dzięki temu ta sztuka, ta kultura, ta turystyka była bardzo, bardzo prężna.
Jeszcze na sam koniec powiem o takiej ważnym przykładzie. Otóż w regionie, o którym właśnie opowiadam, czyli o Dolnym Śląsku, jest pewne miasto, miasteczko, którym to do drugiej wojny e, turystów odwiedzało, które odwiedzało turyści w ilości około stu tysięcy. Turystą był ten, który przynajmniej jeden dzień spał w danym, e, danej miejscowości. Dzisiaj nie ma nawet jednej dziesiątej tej turystyki, tych turystów. Dlaczego nie ma? Bo turystyka zaczęła być turystyką urzędową, sterowaną przez urzędników, a agroturystyka żyje tak sobie, mordowana przez podatki. Kolejny na koniec taki przykład z Michałków, z Michałków o bibliotece. Otóż, kochani, biblioteka, jedna z bibliotek znowuż poszła na wyżyny swojej intelektu i uwaga, mamy teraz bibliotekę, która e, świętuje Dzień Mokradeł. Dzień Mokradeł, jakże zacny Dzień Mokradeł, a e, dodatkowo e, podsycany biblioteką wolną od glutenu. No, konia z rzędem temu, jak ktoś powie, co to znaczy wolna od glutenu, chociaż ja domyślam się, o co chodzi, ale może tutaj w tym przypadku był fatalnie użyty e, zbitka słów, która wyszła, że biblioteki mają być wolne od glutenu. Czy tą drogą powinny biblioteki zmierzać? Czy tą drogą powinny zmierzać e, kultura, turystyka propagowana, czy może nie propagowana, zabijana przez urzędników? Czy powinniśmy mieć wolne e, miasta od samochodów? A może turystyka, a może kultura, a może sztuka wolna od urzędników? I niech to hasło, kultura wolna od urzędników, sztuka przyświeca nam w działaniach i przyświeca na kolejny tydzień, na kolejny miesiąc, do następnego felietonu. Na koniec, jak zwykle, to co powiedziałem, to tylko moje prywatne zdanie, subiektywne i może być w całości przez Państwa odrzucone jako nieprawdziwe, ale było moim zdaniem. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym felietonie.